Kolejny raz kopalnie w tym tygodniu V Z pięćdziesiąt pięć w naprawdę fajnej bitewce. Tutaj mamy do czynienia z polskim graczem, także pozdrawiam ciebie. Podobno szybka bitewka, jedna bitewka przed robotą, ale za to jaka? Losowanie na dziesiątki, magazynek, petarda. Trzeba powiedzieć sobie, że pomimo delikatnego nerfa to V Z wciąż jest całkiem niezłym, przyjemnym magazynkiem. Na pewno my by się nią lepiej grał niż takim T pięćdziesiąt siedem Heavy, zwłaszcza że tamten ma wieżę dosłownie z kartonu, ten ma z trochę grubszego kartonu, więc coś, co sobie tym Kranwagnem pograł. <laughs> Lodóweczka. Dzień dobry, na razie, papa. No teraz mamy jeszcze jakieś pięć sekund, zanim ona przeładuje, więc bohater musi uważać. W ogóle są dwie arty, więc tu na środku może być ciężko. Fajnie, że nasi przejęli górkę, chociaż ostatnim razem jak nasi przejęli górkę na odcinku, to <laughs> później już tej górki nie mieli. Polujemy na Lewandowskiego, Arta poluje na nas. Tutaj są dwa isy, isy czwarte, które naprawdę, jeśli chodzi o pancerz od frontu, jeśli schowają dolną płytę, zrobią side scraba, naprawdę ciężko jest to dziadostwo przebić, ale zawsze warto próbować. I teraz uwaga, uwaga, uwaga na lodóweczkę. Sami widzicie, te isy za bardzo garnków nie mają, a bohater może troszkę za bardzo zaryzykować.
Six shots.
I zwrócił na siebie uwagę magazynka.
Track hit.
Być może gdyby nie to, mógłby bezpiecznie spróbować wjechać, tylko że no wtedy naraziłby się na peskę od Manticory i na strzała od K dziewięćdziesiąt jeden, który mógł celować ten przejazd.
Lords three thousand three hundred and one W M eight.
Na razie przeładujemy troszeczkę, trzeba poczekać. Arty za momencik mogą wydoić naszego Mausa. Tym isem czwartym też ma całkiem sporo penetracji, więc is nie będzie miał wcale łatwo, ale jeśli będzie tak wyjeżdżał, no to bokiem to naprawdę piękne strzały, łatwiutkie, nie ma problemu z przybijaniem.
He's gonna feel that one tomorrow. Beautiful shot. Couldn't do it better myself.
Niestety tutaj na środku jesteśmy sami po strzale Isa czwartego. Mausik niestety wyparował i to jest bardzo duży problem dla nas. Łado-, przeładowanie też kończymy niestety dwadzieścia trzy sekundy. Będziemy musieli później czekać na kolejny magazynek, jeśli tylko coś pójdzie nie tak. Arta w nas tutaj może celować, a bohater stwierdził, że przyceluje sobie w lodóweczkę z ten Blind is Golda. Powiem wam szczerze, na bogato jeden taki pocisk kosztuje Jeśli dobrze pamiętam, hmm, pięć tysięcy dwieście? Także ładnie tutaj gościu zapłaci za takie blindziki, ale wiadomo, zestaw na bogato, gra, na wiele graczy na dziesiątkach gra tylko na goldzie. Ja uważam, że jednak żonglowanie amunicją jest dużo bardziej ekonomiczne i dla mnie opłacalne, ale jeśli kogoś stać, to czemu nie? Góreczka zajęta, problem jest taki, że gdyby nie ten R H M, fajne pudło, że gdyby nie ten R H M, to tutaj przeciwnik mógłby sobie wjechać, wiadomo, jest lodówka, ale co to jest lodówka dla takiego Isa czwartego? Może mieć, e, może go jakoś tam delikatnie nadgryźć, może coś mu zrobić, jakąś niedużą krzywdę, ale no, tak szczerze mówiąc, Isy mają bardzo twardy kamuflaż. Zobaczymy, co będzie z tym foszem, bo on aż się prosi o pesteczkę. Jest tam jeszcze fałka niemiecka, która, jeśli zostanie przez nas złapana, może się boleśnie przekonać o potędze naszego magazynka. dziewięćset osiemdziesiąt w dwie i pół sekundy. Jeszcze to Hori, które jest na nas frontem przygotowane, ale jednak no tak nie do końca. Lodówka ściągnęła, o dziwo, Isa czwartego. Aż w szoku jestem. Tyle, że akurat naszego Isa czwartego, czy ja dobrze widziałem? Hmm, to Is zniszczył lodówkę, jestem ślepy, naprawdę. Muszę sobie kupić chyba okulary, bo nie wygląda to najlepiej. Ale przynajmniej nasi sojusznicy patrzą, co się dzieje z tym Isem i faktycznie on tutaj próbował wjechać, strzelił i teraz mamy parę sekund, zanim z powrotem przeładuje, żeby go ubić, no ale niestety ten T V P nie dość, że temu Isowi nic nie zrobił, nam przeszkadzał, jeszcze wyrwał od arty i niech się cieszy, że nie dostał w plecy za dużo, dużo więcej. Tutaj akurat można powiedzieć, że gra uznała, że będzie miał szczęście, ale jak długo można mieć takiego farta, to się dopiero okaże. Na razie ta powtórka nie zapowiada się wybitnie, ale spokojnie, poczekajcie, bo nie dość, że będzie dużo więcej fragów, to jeszcze dużo więcej uszkodzeń. Ja się zastanawiam, jak to się będzie tutaj rozkręcać. Na razie Batczacik próbuje łapać fałeczkę, czy mu się uda? No ciężko powiedzieć, ale jakby tak troszkę bardziej zaryzykować, kto wie, może nam się uda złapać. Ho, ho, hosza, dzień dobry! Niespodzianka, mój mociumpanie. I cię już nie ma. Jeszcze ładna peska w fałkę. Pytanie, czy ona w nas trafi? Odbija się. Trochę szczęścia tutaj nam dopisało.
A bohater może sobie pozwolić na nieco agresywniejszą gierkę, przynajmniej tak mi się wydaje, przynajmniej tak długo jak ta V-ka nas olewa, chociaż tą V-eczką powinien wiedzieć, że zaraz przyładujemy i chyba to wyniuchał w odpowiednim czasie.
Locked onto the stack. Moving on to the next one.
Zjazd na I S A siódmego nie będzie miał sensu, jeśli zrobimy to bezpośrednio, ale jeśli zrobimy to ostrożnie i ten I S nie będzie miał wsparcia z pleców, nie będzie miał kto go osłaniać, to być może nie będzie to taki zły pomysł, jednakże tak czy inaczej trzeba by zostać na tej górce, wychylić się, ale nie ześlizgnąć, bo jednak sytuacja nie jest wcale taka fajna, co prawda mamy przewagę w czołgach, ale minimalną stratę w H P, a nasze arty nie mają w tym momencie żadnej osłony z tego co widzę i chyba bohater skusi się osłaniać te boboki.
Penetration. Couldn't have done it better myself.
Byłbym szczerze mówiąc w szoku. R H M mógłby sprawdzać, co się dzieje tam po drugiej stronie, jednak tego nie robi za bardzo, woli sobie walczyć na środku. I nie powiedziałbym, żeby to była gra pod drużynę, tym bardziej, że gra pod drużynę wygląda zupełnie inaczej. Bohater zjeżdża. Pytanie, w którą stronę się kieruje. Prawdopodobnie chce zniknąć, jakby to powiedzieć, w magiczny sposób dojechać po tą Mantikorkę, później K dziewięćdziesiąt jeden i zobaczymy, czy mu to po prostu wyjdzie. Na pewno e, jestem święcie przekonany, że ta Manticora będzie niezwykle zaskoczona, kiedy nas tylko zobaczy, a zobaczy nas już niedługo. Oj, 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 oj.
And the W N eight goes up.
Dobra, pod lodówkę jeszcze nie wyjechaliśmy, ale szczerze mówiąc, mogło być niebezpiecznie. pięć fragów, pięć tysięcy uszkodzeń, czyli jak na razie co tysiąc uszkodzeń robimy fraga. Za momencik powinno być tego jeszcze troszkę więcej. K dziewięćdziesiąt jeden jest na dwa magazynki. No, powiedzmy, że mniej więcej na dwa magazynki, tylko że jak my tutaj przeładujemy, jak nas złapie tutaj na przeładowaniu, to będzie po nas. Celujemy mniej więcej w to miejsce, w którym może stać lodówka i dostała co najmniej jedną pestkę.
Penetration.
Strzeliła, więc to dla nas jest duży plus, a my możemy w miarę bezpiecznie przejechać na drugą stronę. Dlaczego w miarę? Bo tutaj jest to Hori, które jeśli się przestawi, to na pewno nas zaboli. Za to my zajmiemy taką fajną pozycję, żeby to K dziewięćdziesiąt jeden potraktować ze dwa razy po wieży.
He's gonna feel that one tomorrow.
Tylko że ta wieża potrafi odbić, ale jak widzicie nie tylko wieża, tutaj chyba poleciało delikatnie w skontowany bok i już jest problem.
I aimed that perfectly, I swear. Track hit.
R H M zginął po strzale od lodówki i siódmy za chwilkę będzie odbijał górkę, a tym K dziewięćdziesiąt jeden dinga się z hitów. Co mnie troszeczkę w sumie dziwi, bo wystarczy przycelować w ten dość spory garnek, a bohater Znowu się dingnął.
Unlucky R N G.
Jeszcze lodówkę może mieć za momencik na swoich plecach, jeśli Kanopener nic z tym nie zrobi, więc dosłownie tragedia. I pytanie, kogo skończyć? K dziewięćdziesiąt jeden jest w dość bezpiecznym miejscu, a ta lodówka czuje się chyba zbyt pewnie i uważa, że my o niej nie wiemy, a my o niej wiemy doskonale, że ona tutaj się zbliża. Dzień dobry, pani lodówko. Do widzenia, pani lodówko. K dziewięćdziesiąt jeden może wykorzystać teraz to, że my ładujemy. Mógłby, naprawdę, mógłby spokojnie skrócić dystans, przynajmniej spróbować to zrobić, ale nie, on woli sobie stać. Czy to ma sens? Dla mnie absolutnie nie ma to żadnego sensu. Nasi na środku polegli, nasi pod bazą rywali też polegli, więc to jest zła dla nas, niezwykle zła informacja, chociaż przynajmniej sześćdziesiąt T P ma dosyć, dosyć dużo H P i przy odrobinie szczęścia ściągnie tego I S A siódmego, tylko najpierw oni muszą się w miarę sensownie powymieniać. Tutaj z kolei jeśli I S siódmy strzeli w, Lewan-, w Lewandowskiego, a raz zanim Lewandowski zdąży zareagować, tamten się z kolei odbije, Polak, to może nie mieć okazji, żeby skończyć tego I S A siódmego. Ale zobaczymy, co tu będzie miało miejsce, bo jest sporo czasu i nasz, nasz sześćdziesiąt T P jest osłaniany przez arty tak pół na pół. No ale no jak będzie pod nie tak bezpośrednio wyjeżdżał, to za momencik się okaże, że ten I S wygra z... O jest. Widzieliście to? Mam nadzieję, że to arta strzeliła, a nie tepek. <laughs> W każdym bądź razie na pewno coś tam się rozpadło. Pytanie, gdzie jest Hori? Ono było jeszcze nie tak dawno temu przed nami i na razie nie widać go. Co to widać? Jedną artę, widać drugą artę, jest baczatynka. Bohater ładuje. Czemu? Nie mam zielonego pojęcia, chyba zapomniał, <laughs> ile miał pocisków, ale przynajmniej wiemy, że Hori jest na naszej bazie, jedzie po arty. I S siódmy skończył Lewandowskiego, to jest to, co ja wam mówiłem. A więc troszkę słabo. Za momencik Hori może się przywitać z naszą baczatynką, która nie zada jej już zbyt wielkich uszkodzeń. Nie oszukujmy się, baczatynka jako arta jest naprawdę dużym syfem. Po pierwsze, bardziej wkurza niż robi to, co powinna robić arta, czyli po prostu zdobywać uszkodzenia na tych biednych graczach, strzela, którzy grają na wieżę, mają dobrą pozycję i ciężko jest ich wyciągnąć normalnie. No ale nie.
Ona głównie ogłusza, ma co prawda magazynek, ale po co wam taki magazynek, który, którym robicie mniej jak jedna normalna arta jednym strzałem, jeszcze ładujecie dłużej, macie długi czas między pociskami, no to nie jest według mnie w ogóle opłacalne. I teraz Hori decyduje się na starcie z artą, ale jak to starcie wyglądało, masakra. Jeszcze siedemset uszkodzeń mamy do zrobienia, jeden dobry magazynek i będziemy mieli medal pula. Tylko trzeba się za tego, za to Hori wziąć w odpowiedni sposób i nie wiem, czy bym nie spróbował zrobić tutaj zasadzki takiej, wiecie, takiej malutkiej, ale bohater decyduje się atakować go frontalnie, bo ma dużo H P. Ale no nie celuje tak, jak powinien celować. Nie, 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 nie. Jak to mogło się tak skończyć, Matko Święta. Dobrze, że teraz przynajmniej tym Hori nie ma opuszczania i się jeszcze raz od nas odbił. To jest po prostu masakra, jak to wszystko zaczyna wyglądać. Bohater, szczerze mówiąc, i tam z K dziewięćdziesiąt jeden, i tutaj z tym, z tym Hori, no nie przycelował za dobrze. Chyba się ze mną zgodzicie. dziesięć tysięcy przekroczone, przynajmniej po screenach końcowych tutaj widzimy dziewięć i pół tysiąca, dziesięć fragów i taka bitewka szybka przed robotą. Myślę, że może się podobać i ktoś tu miał w poniedziałek ustawiony dzień. Także ja wam dziękuję za oglądanie, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, na razie, cześć i czołem.